Czy słyszałeś o bitwie, w której największym wrogiem nie są tylko wojska przeciwnika, ale i samo pole bitwy, podmokłe, nieprzejezdne, blokujące legendarną kawalerię? Polscy dowódcy nie decydują się na frontalny atak, lecz stosują wyczerpującą blokadę, odcinając przeciwnika od zaopatrzenia. W nocy husaria przeprowadza odważny wypad na tyły, próbując zmienić bieg wydarzeń. Tylko czy bohaterstwo wystarczyło? To starcie zapisało się jako jedno z najbardziej strategicznych zwycięstw w historii. Ale najlepsze było schwytanie dowódcy wojsk rosyjskich wraz z bojarami, co zapewniło realizację warunków pokoju. Odgadniesz, o którą bitwę chodzi? Bitwa pod Cudnowem z 1660 roku była jednym z kluczowych starć wojsk Rzeczypospolitej obojga narodów w wojnie polsko-rosyjskiej 1654-1663. Rozegrała się jesienią, w październiku i listopadzie, między siłami Rzeczypospolitej pod dowództwem hetmana polnego koronnego Stanisława Rewery Potockiego i hetmana wielkiego litewskiego Jerzego Sebastiana Lubomirskiego, a połączonymi wojskami rosyjsko-kozackimi pod wodzą kniazia Grigorija Romodanowskiego i kozackiego hetmana Jurija Chmielnickiego, syna słynnego Bohdana Chmielnickiego. Starcie pod Cudnowem stanowiło fragment długotrwałego konfliktu, który wynikł z ambicji terytorialnych Rosji i wsparcia kozaków przeciwko Rzeczypospolitej. Po śmierci Bohdana Chmielnickiego Rzeczpospolita i Kozacy utrzymywali względny spokój, ale sojusz ukraińsko-rosyjski prowadził do nowej fali walk. Rosja dążyła do ekspansji na tereny ukraińskie, co doprowadziło do szerokiego konfliktu, w którym Rzeczpospolita próbowała obronić swoje wpływy. Jesienią 1660 roku armia polsko-litewska wyruszyła na wschód, aby stawić czoło nadciągającym oddziałom rosyjsko-kozackim. W październiku Potocki i Lubomirski skoncentrowali swoje wojska pod Cudnowem, gdzie doszło do jednej z bardziej zaciętych bitew tego okresu. Cudnów miał znaczenie strategiczne ze względu na swoje położenie na granicy polsko-kozackiej, dlatego starcie na tych terenach miało rozstrzygnąć, kto przejmie kontrolę nad kluczowymi obszarami Ukrainy. Bitwa trwała kilkanaście dni, co było nietypowe dla starć epoki i rozgrywała się etapami. Zaczęło się od niewielkich potyczek, które z czasem przerodziły się w ciężkie starcia, w których uczestniczyły liczne oddziały piechoty, artylerii i słynna polska husaria. Na początku bitwy Potocki i Lubomirski zdecydowali się na ostrożne manewry, próbując sprawdzić siły i pozycję wroga. Dowodzący pracami inżynieryjnymi Jan Sapieha umocnił polski tabor, kazał usypać wały i szańce oraz planował skierować bieg rzeki tak, żeby zalać dolinę zajętą przez obóz rosyjsko-kozacki.
Wkrótce Polacy podjęli decyzję o bezpośrednim szturmie. Wykorzystywali zalesione i podmokłe tereny, aby atakować Rosjan i Kozaków w momentach, gdy ci tracili koncentrację. Pierwsze natarcia husarii były skuteczne i zadały przeciwnikowi znaczne straty. Bohaterskie szarże były na ustach żołnierzy, ale prawdziwy punkt kulminacyjny miał dopiero nadejść. Jesienne deszcze przemieniły pola Cudnowa w bagniste, trudne do manewrowania tereny, które osłabiły możliwości kawalerii. Husaria, uzbrojona w długie kopie i charakterystyczne skrzydła, była znana z tego, że potrafiła przełamać niemal każdą linię przeciwnika, ale tym razem musiała walczyć w warunkach, które utrudniały rozpęd i manewr. Niepowodzenia husarii wynikały także ze specyficznej taktyki stosowanej przez Rosjan i Kozaków. Wprowadzili oni tak zwany tabory, czyli wozy bojowe ustawiane w okręgi, które stanowiły ruchome fortyfikacje. Zorganizowane w ten sposób pozycje były trudne do przełamania, a siły polskie traciły impet przy kolejnych próbach zdobycia tych mobilnych umocnień. Mimo to husaria podejmowała kolejne szturmy, wykazując się nadzwyczajną odwagą i determinacją. Jeden z najbardziej pamiętnych momentów bitwy miał miejsce podczas nocnego ataku, kiedy to wybrana grupa husarzy pod wodzą Pawła Sapiehy rzuciła się do natarcia na tyły wroga. Ryzyko było ogromne, ponieważ Rosjanie i Kozacy mieli przewagę, jednakże Polacy potrafili wykorzystać element zaskoczenia. Choć atak nie przyniósł ostatecznego zwycięstwa, zadał Rosjanom duże straty i znacząco osłabił morale przeciwnika. Potocki i Lubomirski wykazali się mistrzowskim opanowaniem i strategią, prowadząc bitwę na wyczerpanie przeciwnika. Zamiast frontalnych ataków, które mogłyby doprowadzić do dużych strat, postanowili otoczyć obóz przeciwnika i zablokować dostęp do zaopatrzenia. Ten manewr, zwany blokadą, miał zmusić Rosjan i Kozaków do kapitulacji. Trudne warunki pogodowe i ograniczenia w zaopatrzeniu zaczęły działać na korzyść Polaków. Lubomirski osobiście koordynował obronę i natarcia, co dodało wojsku odwagi. Po kilku dniach nieustannych potyczek Rosjanie i Kozacy byli na granicy wyczerpania, a morale ich wojsk zaczęło słabnąć. 8 października Szeremietiew podjął nieudany szturm. Dodatkowo brak żywności, niemożność pochówku rozkładających się zwłok oraz zniszczone tamy okolicznych stawów pogorszyły morale wojsk rosyjsko-kozackich, przekształcając teren obozu w grząskie błoto. 14 października oddziały rosyjsko-kozackie opuściły obóz, pozostawiając za sobą spalony sprzęt oraz rannych. Jednak atak polsko-tatarski przerwał kolumny, zmuszając Rosjan do odwrotu pod las w rejonie zwanym Rośnica, na północny zachód od Horodyszcza, gdzie założyli nowy obóz warowny. Ostatnią szansą wojsk rosyjskich miała być odsiecz armii Bariatyńskiego. Była to ostatnia wielka próba odwrócenia złej sytuacji na froncie i wygrania bitwy.
Na szczęście nigdy nie dotarła do Cudnowa. Otóż w obawie przed powstaniem antyrosyjskim w Kijowie pochód ten był opóźniony. Po dotarciu 90 km od Cudnowa pod Brusiłów oddziały te wróciły do Kijowa. Wobec licznych dezercji z armii Chmielnickiego 15 października do obozu wojsk koronnych przybył Piotr Doroszenko z propozycją rozmów, co doprowadziło 17 października do zawarcia ugody cudnowskiej, potwierdzającej wcześniejsze porozumienie hadziackie, a kozacy mieli przyłączyć się do strony polskiej. Jednak w dniu planowanej dezercji, 21 października, kozacy pod wodzą Cieciury zostali zaatakowani przez Tatarów, którzy złamali warunki ugody, w efekcie czego na stronę polską przeszło jedynie około 2,5 tysiąca kozaków. W tym samym czasie oddziały Chmielnickiego wycofały się. Siły rosyjsko-kozackie doszły do wniosków, że dalszy opór nie ma sensu, a wyczerpanie sił i brak wsparcia z tyłu zmusiły ich do rozpoczęcia rozmów o kapitulacji. Bitwa zakończyła się klęską wojsk rosyjsko-kozackich i kapitulacją. Zwycięstwo pod Cudnowem stanowiło wielkie osiągnięcie Rzeczypospolitej, a hetmani Potocki i Lubomirski zdobyli uznanie i szacunek w całym kraju. Było to jedno z najważniejszych zwycięstw w wojnie polsko-rosyjskiej, które umocniło polskie wpływy na Ukrainie. W wyniku wygranej Polska uzyskała następujące warunki pokoju. Armia rosyjska złoży broń i sztandary z wyłączeniem własności prywatnej. Załogi rosyjskie miały opuścić Kijów, Perejasław, Niżne i Czernichów, składając broń. Rosjanie mieli odejść do miejsc wyznaczonych przez polskich hetmanów. Jeńcy więzieni w obozie rosyjskim mają zostać zwolnieni. Wasyl Szeremietiew wraz z 8 bojarami miał zostać zakładnikiem gwarantującym realizację postanowień rozejmu. Rosjanie zmuszeni zostali do zapłacenia 300 tysięcy talarów okupu. Warto wspomnieć także, że przy okazji rosyjskiego odwrotu w ręce polskie dostały się 24 działa, sztandary i kilkadziesiąt wozów taboru. Bitwa pod Cudnowem stała się symbolem męstwa i determinacji polskich wojsk oraz mistrzowskiej strategii hetmanów. Po latach opowiadano o niej jako o jednym z najważniejszych triumfów Rzeczypospolitej w XVII wieku. Na dziś to już wszystko, ale po prawej stronie wyświetla się właśnie kolejny z moich materiałów. Zachęcam również do subskrypcji, dzięki temu nie ominiecie żaden film, który wypuszczę. A na dzisiaj serdecznie dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następną sobotę w kolejnym materiale.